Dzień dobry. Zanim na mnie nakrzyczycie, że nie było vlogmasu, byłam chora. Ledwo co umiałam mówić, leżałam w domu i tyle. Muszę sobie zaświecić lampki, bo widzicie, jaka jest pogoda. W sensie, no widzicie po mnie, że nie ma słonecznej pogody. Jest deszcz. W ogóle jest środa. Ale zaczynam dopiero od dzisiaj vlogmasa ostatniego, bo myślałam, że go już w ogóle nie będzie. Ale się będą dziać ciekawe rzeczy. I dzisiaj jadę na zakupy, dlatego zaraz się będę ogarniać na nie, bo jest około godziny 8. O 9:30 wyjeżdżamy. Chciałam zrobić włosy na żel, ale pada, więc je muszę spiąć na klamrę. No ale trudno. Zobaczymy, czy ten vlogmas będzie do piątku, czy do soboty. Wydaje mi się, że prędzej do soboty. I w piątek się dzieje super rzecz, dlatego uznałam, że Wam ją nagram, bo ostatnio nie wyszła, więc Wam od razu powiem, że w piątek idę na kolczyki w uchu. Ostatnio na jakimś vlogmasie to mówiłam, nie pamiętam niestety na którym. Pierwszym albo na drugim. Prędzej na drugim. No to miałam iść na kolczyk, ale ostatecznie termin nie pasował i uznałam, że teraz się zapiszę tak randomowo po prostu, bo to szybciej wyjdzie. No i napisałam, że no hejka, coś tam masz termin w piątek i się okazało, że był, więc fajnie. I na razie to tyle, bo za dużo gadam, a ja jeszcze jestem półżywa i potem i tak to wszystko wytnę. Okej, pora na outfit check, bo wychodzę za 5 minut, więc nie wiem kiedy, odsuń się Hugo, kiedy coś do Was nagram. Więc tak, zrobiłam sobie włosy na żel i dwa warkocze, ale tu mi trochę włosów wyszło. Uznałam, że mam to w dupie. Wzięłam takie duże kolczyki, ponieważ moje małe zgubiłam, więc wyglądam jak jakaś baddie. Koszulka The Weeknd, gacie H&M-ka. Może będzie widać tu. O, taki jest mój outfit na dzisiaj. Czuję się tak, wiecie, yo, yo, wiecie, o co chodzi. Ale podoba mi się ten outfit i podoba mi się, że wszystko tak ogarnęłam. Koszulka pasuje do paznokci, bo mam nowe paznokcie. Takie świąteczne. I lecę na zakupy. I będę dzisiaj późno w domu. Wyjeżdżam o 9:30 i będę około pewnie 15:00. Jeszcze w ogóle sobie wyregulowałam brwi. Sądzę, że slay. Więc żegnam się na razie z wami. Bye bye. Kochani, miałam kupić kurtkę, miałam kupić buty, miałam kupić 1000 rzeczy. Wiecie, z czym wróciłam?
Aż spadła kamerka. Wróciłam z motherfucking tonikiem. Z jedną rzeczą. Nie było nic. Korki, pełno ludzi. Więc ściągam te kolczyki. Wali mnie moja fryzura. Muszę sobie zaraz jeszcze lusterko przeczyścić. I nie kupiłam nic i jest mi przykro, bo na początku ogólnie sprawdziłam kurtkę, bo bardzo chciałam taką jedną kurtkę, taką wiosenno-jesienną, coś takiego. I mówię, o wow, jednak jest w sklepie, bo na aplikacji pokazywało, że jej nie ma. Chcę ją ubrać, ona w ogóle nie była taka, ja myślałam, że ona będzie taka, wiecie, taka ciężka, fajna. Nie, była brzydka, nie wiem, czy to było światło z tej przebieralni, czy co, ale mi się nie podobała i jej nie kupiłam. Potem mówię, dobra, no to mam w sumie buty rozwalone. Mogłabym sobie kupić jakieś nowe buty. Byłam w 5 sklepach. Siedziałam w Adidasie przez pół godziny, bo jakby znalazłam jedne fajne Adidasy, ale po pierwsze były o rozmiar za duże. Nie kupiłam żadnych butów. No i poszłam do Sephory i chciałam tonik z Pixi, mleczny. Oczywiście były wszystkie, tylko nie mleczny, ale przypomniałam sobie, że chciałam ten, więc kupiłam taki. To jest Bioma i sobie kupiłam, ponieważ mój się skończył, więc jestem mega ciekawa, będę go testować na pewno w tym vlogmasie. No i teraz tak, jaki jest plan na teraz? Szczerze, nie wiem. Odpoczywać. I to jest naprawdę tyle, bo ja jestem zmęczona. Dzień dobry, jest czwartek. Jestem w połowie mojej pielęgnacji i się zorientowałam, że chciałabym to nagrać, więc Wam tylko powiem, że użyłam tej mgiełki i serum. I to jest na razie wszystko, co ja zrobiłam. Więc pogadamy o tym, co mam dzisiaj do zrobienia. Bo tak się zastanawiałam i wpadłam na to, halo, przecież chciałam vloga nagrać. Ja mam strasznie suche usta i polecam to. To nie jest reklama, ale... Więc muszę zapakować mojej mamie prezent na święta. Kupiłam, przyszedł w tamtym tygodniu, w piątek, no to tydzień temu przyszedł prawie. I leży pod moim łóżkiem, muszę go w końcu zapakować. Więc wezmę papier i się za to zabiorę, bo póki nie ma mojej mamy w domu, wolę to już zapakować i mieć spokój i to włożę z powrotem tam, gdzie to jest ukryte, bo dzisiaj jest czwartek. Jutro robimy ze znajomymi taką Wigilię Mikołajki. Coś takiego wylosowaliśmy na jakiejś stronce, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale wylosowaliśmy, kto kogo ma, bo każdemu przyszedł mail i nikt nie wie, kto kogo ma, oprócz tego, kogo jakby na przykład ja wylosowałam, ale nie wiem, kto co inny wylosował. I tam każdy może sobie wpisać listę życzeń i też możecie oglądać listę życzeń osoby, którą wylosowaliście, więc fajnie. Ja wydaje mi się, że mam spoko pomysł na prezent. Nie pokażę go też tu, Ale jutro nie będę raczej na pewno nagrywać na tej Wigilice, ale nakręcę Wam, jak robię kolczyk, ponieważ idę z obsadą i mówię nie. Ostatnio się kolczyk nie udał, więc teraz Wam zrobię z niego relację. Właśnie muszę dzisiaj potwierdzić to, że jutro będę na tym kolczyku. Na kolczykach, teoretycznie, praktycznie. I to wszystko na razie, bo strasznie dużo gadam, a już skończyłam moją poranną pielęgnację, więc odezwę się do Was potem. Wielkopomna chwila po staraniu się przez około 1,5 tygodnia wyjęcia septuma udało się, widzicie? Nie ma kuleczki, wyciągam go oficjalnie, żegnamy się z nim, uwaga. Nie ma. Został tu. Nie ma go. Nie ma. Wyjęty. Żegnamy go. Służył mi przez 1,5 roku ponad. I uwielbiałam go, ale nie czuję obecnie, żeby mi pasował. Uważam, że się czyściej czuję z samym kolczykiem z boku. I ja sama jestem w szoku trochę, że go wyjęłam. Ale wiecie, wkładanie go cały czas do środka też nie było wygodne. Nagrywam Wam to na totalnej szybkości, ponieważ plany się zmieniły. Jest 10:00 i ja wychodzę z domu już, więc odezwę się do Was dopiero jak pójdę na kolczyk, bo no, pozmieniało się trochę, co mogę powiedzieć. Taki jest mój outfit, bluza 4-7, wiadomo, w moim sercu moja ukochana Homecoming. I do tego zwykłe czarne dresy, które się wypłukały, więc to wygląda dziwnie, bo to jest mega czarne, a to jest takie pół czarne, pół szare, pół nie wiadomo co. Kolczyki te co ostatnio, no bo moje zgubiłam i sobie spięłam włosy klamrą, bo mi będzie niewygodnie inaczej, więc trzymajcie za mnie kciuki, bo muszę iść jeszcze dokupić resztę prezentu. Jestem tak ciekawa, kto kogo ma. Naprawdę, te Mikołajki to był strzał w dziesiątkę. Więc ja wychodzę już z domu, bo nie jest najlepsza pogoda i mam no 50 minut niby do pociągu, ale muszę jeszcze iść do sklepu i tak dalej. Więc ja, trzymajcie za mnie kciuki i będziemy się widzieć już na kolczyku. Mnie to te mnie bolą najbardziej. Bardziej niż chrząstka mnie te bolą. Co?
Wiem, że się stęskniliście. Teraz jest ostatni tydzień grudnia. Zrobiłam sobie 3 kolczyki, dwie dziurki, drugą i trzecią i w końcu zrobiłam tutaj kolczyk. Zapraszam na haul zakupowy. Tak więc pierwsza rzecz. Okularki. Tak w nich wyglądam. Sądzę, że mega cool. Kolejna rzecz. Koszulka. Ona ma tu takie rozcięcia specjalnie. Jest z takiego... Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest taki ala przeszywany materiał. Nie wiem. I jeszcze takie zwykłe spodnie, lniane, czarne. I jeszcze kupiłam taki top. Więc to jest tak naprawdę wszystko. Nie wiem, wydawało mi się, że jest tego jakoś więcej, ale idę się przebrać z powrotem w dresy, mimo że ten outfit jest bardzo wygodny. I wydaje mi się, że to będzie na dzisiaj tyle, bo mam jakiś dziwny humor. Hejka kochani, jest 31 grudnia! Wiecie, co to oznacza? Sylwester. Dokładnie, w tym roku ja zaprosiłam do mnie przyjaciółki na Sylwestra, więc przyjadą do mnie, mamy kupione winogrona, bo nigdzie ich nie było. Kupiłam, ja mam mega mózg. Jest wszystko kupione i będę testować teraz błyszczyk, bo zrobiłam sobie mniej więcej powiedzmy taki makijaż, jaki bym chciała mieć na studniówce. Tylko na studniówce sobie zrobię jeszcze brwi na żeli, dokleję rzęsy, ale uznam, że siedzę u mnie w domu, więc po co? I kupiłam sobie taki błyszczyk z Essence i ja miałam taki bez tych drobinek. Więc teraz będziemy robić test, czy ten z drobinkami jest jakby wart, czy ja właśnie nie mam żadnego błyszczyku na studniówkę. Więc uwaga, uznałam, że muszę nagrać ten test, bo to jest bardzo ważne. Oh my gosh! Uwaga. Ale on jest śliczny. Boże! Co tu się wydarzyło? Jestem zakochana. Ogólnie moje kolczyki już mają ile? Tydzień ponad. Wszystko super, nie leje się krew. Te już miałam, jak coś nowy jest ten i te dwa. Tu już zniknęła opuchlizna, no bo tak to wygląda z drugiej strony, więc już nie jest tak opuchnięte i w ogóle fajne, fajnie to wygląda wszystko. Więc ja już jestem tak naprawdę gotowa, a dopiero za dwie dziewczyny <laughs> godzina przyjedzie. Za 2 godziny przyjadą dziewczyny, więc ja już mam wszystko gotowe i outfit i wszystko. Mam oczywiście koszulkę The Weeknd, ponieważ to był mój na 100% ulubiony dzień w tym roku, jak nie w moim całym życiu. Dlatego muszę z nim świętować. I zwykłe spodnie lniane, bo no siedzimy w domu, tak. Więc ja na razie Was zostawiam, ale jestem Przezakochana w tym błyszczyku. Będę się nim teraz zachwycać, <laughs> przepraszam. Więc ja lecę sobie robić dalej koncert i odezwę się do Was, jak już przyjdą dziewczyny. Pokażę Wam, jak to wygląda i w ogóle. Mam nadzieję, że nie zapomnę, więc na mnie nie krzyczcie, błagam. Dobrze, wszystko już jest ogarnięte. Udało mi się podłączyć laptopa do telewizora i Wam pokażę tak mniej więcej, jak to wygląda, bo zaraz będą dziewczyny, a ja muszę jeszcze poprzynosić jakieś kable, jakieś rzeczy, żeby tu tak bardziej comfy też wyglądało. Więc już Wam pokazuję, jak prezentuje się efekt finalny. Kochani, jest... Która jest godzina?
Po drugiej, po drugiej, 2:17.
Trzecia? 2:17. Siedzimy sobie kulturalnie, słuchamy sobie Perły Oki. I potem Wam powrzucam jakieś nagrania, bo nie żyjemy. Tak. To jest najdziwniejszy vlog. Wiem, że to mówię za każdym razem. Witam. Jest, nie wiem, 15? Coś takiego. Spałam dzisiaj 2 godziny, bo spałam od 10 do 12. I poza tym nie spałam nic. Więc super. Ale <laughs> będę się zabierać do nauki, o dziwo, ale chyba wrócę do łóżka i po prostu będę sobie robić w łóżku notatki, bo mam takie łatwiejsze tematy, więc jakby muszę sobie tylko je poprzypominać. No i mam nadzieję, że nadrobię trochę, bo miałam ostatnio zaległości, nie podobało mi się to. Jest nowy rok, trzeba to zmienić i jedziemy z materiałem. Ogólnie mam za 4 dni studniówkę. Wydaje mi się, że w ogóle ten vlog wleci w tym samym dniu, kiedy mam studniówkę. Mam nadzieję, że wleci w piątek. No bo dzisiaj, maksymalnie jutro go skończę. Dzisiaj na pewno. Jutro już nie. Więc jeżeli to oglądacie, to ja właśnie się bawię na studniówce. I moja pani z polskiego wpisała rozprawkę w ten sam dzień, a ja bardzo nie chciałam iść do szkoły w piątek, bo mówię, jest studniówka, ja się chcę wyszykować, jakby ja chcę być odwalona, tak? Iconic, a tutaj widzę, że nie po drodze zbytnio nauczycielom z tym, żebym nie poszła w piątek do tej szkoły. I tak już jutro nie idę, ale to się dowiecie na następnym vlogu. Więc Nic mi nie zostało, jak iść się uczyć. Pogoda jest fatalna, boli mnie głowa, bo nic nie spałam praktycznie i mam taką fryzurę, że też mnie przez nią boli głowa. Ale matematyka mnie nie opuszcza. W tym roku również mnie nie opuści i mam nadzieję wręcz, że mi pomoże, dlatego uczymy się, bo to już nie są przelewki. 5 miesięcy do matury. Dopiero nagrywałam vloga, jak kupowałam kurs i jak zaczynałam. Więc trzeba z tym cisnąć, już jakby jest bliżej niż dalej, już po prostu trzeba dobiec do tej mety, więc ja do niej będę biec u mnie dzisiaj w łóżku, bo jestem tak zmęczona, że nie wysiedzę na krześle. Czy się wezmę dzisiaj za montowanie? Nie wiem, wątpię. Podejrzewam, że jutro to zrobię. Więc nic mi nie zostało, jak pożegnać się z Wami i ewentualnie później z Wami porozmawiać, bo w tym momencie strasznie mnie boli głowa. Ja nawet widzicie, jaki to jest poziom fryzury. Więc zostawmy to tak. Widzieliście mnie już w każdym możliwym stanie na tym kanale, więc po Sylwestrze też mnie zobaczycie. Tak. To tyle.